Słuchajcie, hit, hit nad hity. Ziobro chodzi z bronią. No dobrze, no chodzi, jest przedstawicielem jakiejś tam władzy. Wiem, że ciężko jest dla obywatela zwykłego dostać pozwolenie na broń, a już poruszanie się z bronią jest poczytywane jako największa zbrodnia, jaką można popełnić, a nie daj Boże użycie tej broni i zranienie kogoś. To gwarantuję Ci, że z więzienia nie wyjdziesz. No ale Ziobro nosi. W jakim celu? No pewnie się boi, pewnie do obrony, albo może żeby trochę pogangsterzyć, może czuje się taki, wiecie, no jeden zakłada bransoletkę, drugi zakłada, wiecie, no pistolet w majtki, tak? No, każdy lubi co lubi, no ale mamy przedstawicielstwo, które jedzie i się pokazuje na zasadzie takiej, że chodzi z bronią jak gangsterka. Słuchajcie, najlepsze jest tłumaczenie tego, zaraz sobie posłuchamy tego tłumaczenia, ale uważam, że wręcz jest żenujące, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje.
Za chwilę mówić będziemy i co Państwo zobaczą także na ekranach swoich telewizorów, a mianowicie przedmiot przypominający broń za paskiem spodni ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Wiatr miał tutaj znaczenie dlatego, że doprowadził do tego, że ten przedmiot został odkryty, że tylna część marynarki tak się przesunęła, że można było ten przedmiot zobaczyć. Nie mamy oczywiście pewności, czy była to broń. Czekamy na odpowiedź.
Od ponad 20 lat strzelam z broni, faktycznie uprawiam strzelectwo sportowe, więc jestem osobą, która posiada umiejętności posługiwania się bronią i zdarza się, że w czasie weekendów właśnie param się tego rodzaju pasją sportową. Wracałem, tak jak wczoraj wyjaśniałem, właśnie z weekendu do Warszawy i posiadałem ze sobą broń, którą używałem właśnie w ten weekend dla celów sportowych na jednej ze strzelnic. Nie widzę w tym nic zdrożnego, działam na podstawie w ramach prawa, posiadam uprawnienia i czynienie z tego sensacji jest rzeczą zupełnie niezrozumiałą. Oczywiście bandyci byliby pewnie zainteresowani, abym nie posiadał broni, biorąc pod uwagę te zamiary, które zostały uzewnętrznione w materiałach procesowych prowadzonego śledztwa, czy już sprawy w sądzie. No ale ja mam prawo skorzystać, tak jak każdy obywatel, z takich środków, które gwarantują mnie i mojej rodzinie bezpieczeństwo.
Panie ministrze, czy w razie jakiegoś incydentu na wczorajszej konferencji użyłby pan broni, którą miał pan przy sobie i czy w ten sposób byłby pan bardziej bezpieczny czy niebezpieczny dla ludzi wokół siebie i swojej ochrony?
Proszę pozwolić. To dość znamienne, że telewizja TVN nie interesuje się sprawą zabójstwa, morderstwa księdza Blachnickiego przez system bezpieki. Ja myślę, że warto, bo gdyby pan się zainteresował, to dowiedziałby się pan, przepraszam, a może pan nie przeszkadzać?
Panie ministrze, były pytania w temacie konferencji, my tryskaliśmy pytanie bieżące, więc...
Przepraszam, ja panu nie przerywałem pytań, proszę się nie denerwować.
Pan Ziobro się trochę zdenerwował, bo były pytania odnośnie tej broni, nie te pytania, które mu bardziej by pasowały, ale tłumaczenie się, że wyjechał na weekend i to była broń sportowa i on gdzieś sobie tam strzela, no ja bardzo przepraszam, ale czy my płacimy za ochronę takiej osoby? Czy nie są wkoło takiej osoby Ludzie, którzy posiadają przeszkolenie, wyszkolenie, posiadają broń, no przecież płacimy za to, tak? No to nie rozumiem, o co chodzi, dlaczego Ziobro, który mówi, jest sportowcem, bez sylwetki sportowca, musi nosić broń sportową w majtkach. No ja bardzo przepraszam, ale to ani nie wygląda właściwie, ani nie powinno się tak odbywać. No to nie rozumiem, no to on będzie strzelał, kto będzie strzelał? No przecież jeśli ochrona ma za zadaniu jego chronić, tak? To jeśli dojdzie do jakiegokolwiek incydentu, to oni będą go po prostu ochraniać, zabiorą go w bezpieczne miejsce. Przecież nie będzie stał, słuchajcie, jako w pierwszej linii, nie będzie strzelał do ludzi, bo to nie jest film gangsterski Ziobro, tylko to jest życie, no. Noszenie broni nie wypada, nie wypada, naprawdę. I swoją drogą tłumaczenie się, że jest to broń sportowa jest dostępna dla każdego obywatela, tak jak każdy obywatel może mieć broń, no niestety tak to nie wygląda. Nie wiem, czy Wy wiecie, jaka procedura jest, żeby otrzymać zezwolenie na broń, jak wygląda noszenie broni ze sobą, bo to nie jest tak łatwa sprawa dostać pozwolenie, to już jest w ogóle trudna sprawa. Później przechowywanie tej broni wymaga odpowiednich warunków. I nawet jak jest jakaś sytuacja, w której policja jest gdzieś tam zagrożona, to mogą żądać nawet przyniesienia tej broni na komisariat, tak? A chodzenie z bronią, słuchajcie, to już jest w ogóle inna bajka. Naprawdę. Jeśli ktokolwiek by się przechadzał z bronią, ja Wam gwarantuję, że tutaj najprawdopodobniej zwykły obywatel dostałby wyrok za to. I jeszcze nie daj Boże, nie daj Boże, ja Wam pokażę ten materiał, jeśli mi go nie zbanują, jeśli policjanci uznaliby taką osobę potencjalnie za zagrożenie, dlatego że posiada broń, bo zobaczyliby tymi swoimi, wiecie, płaskimi pomyślunkami, że posiada broń, to gwarantuję Wam, żeby tu się odbywało tańczenie w koło, sprowadzanie policji, sprowadzanie wszystkich, może nawet jakieś strzały. Oni tylko strzelają ostrzegawczo, bo oni nigdy w nic nie trafiają, tak więc strzały ostrzegawcze, naprawdę. I takie tłumaczenie się, że no zapomniałem, no to wydaje mi się, że procedura przechowywania broni, zachowania bezpieczeństwa nie jest czymś, co powinno się zapomnieć, panie Ziobro. Tego się nie zapomina, to się wykonuje. Wie pan, jak się wykonuje rozkazy? No chyba nie. I tak to właśnie wygląda, że nasze przedstawicielstwo buja się po mieście, słuchajcie, z bronią w gaciach, bo tacy są obronni, ochronni, tak sobie radzą, bo tutaj Ziobro nam bezpośrednio mówi, że no, ci, którzy mu grożą, to na pewno byliby zadowoleni z tego tytułu, że on jest nieuzbrojony. No, nieuzbrojony, a ile my pieniędzy przeznaczamy, przepraszam, na to, żeby Ziobro był chronionym? Ile my pieniędzy przeznaczamy na to, żeby Ziobro mógł sobie z bronią biegać po mieście?
Słuchajcie, osoba, która stoi na tak wysokim stanowisku, jest odpowiedzialna za prokuratury, jest odpowiedzialna praktycznie za prawo, tak? Za to, jak jest ono wykonywane, w jakim stopniu ono jest prawnie wiecie, dopieszczone, bym powiedziała, tak? Nie jest w ogóle, a co najmniej nie funkcjonuje w ogóle. I osoba, która zarządza tym, myślicie, że on sam siebie nie wiem, wyśle do więzienia? Nawet jeśli cokolwiek by się stało, nawet jeśli on nie ma pozwolenia, nawet jeśli to nie była broń sportowa, tylko zwykła broń, na którą nie ma pozwolenia i sobie ją nosi. Myślicie, że ktokolwiek spróbowałby go posadzić do więzienia? No niestety nie. Niestety nie, dlatego że on odpowiada za główne działania właśnie całej instytucji prokuratorskiej. No to słuchajcie, przecież żaden prokurator nie podejmie się działania, żeby go zamknąć teraz do więzienia. On nawet jakby miał tam bazukę na plecach od tego, wiecie, policjanta, który włączał radyjko, no to nikt by go nie posadził do więzienia. On tam mógłby naprawdę z całą torbą broni wjechać. I nikt by mu nic z tym nie zrobił. Bo niestety w polskim rządzie, w ogóle w Polsce panuje coś takiego, że rząd wychodzi do telewizji i mówi, ile to nakradł, co to nie zrobił, kogo nie zabił i oni się po prostu licytują ze sobą, publicznie się licytują, kto więcej zrobił przekrętów, kto więcej zrobił rzeczy i nikt ich nie pociąga do żadnej odpowiedzialności, do żadnej. ABW nie działa, prokuratura nie działa, policja to już jest w ogóle żenujący poziom, bo to już jest nie wiadomo, to są chłopki na posyłki. Mogliby sobie rękę podać ze strażą miejską, naprawdę. Ale no, słuchajcie, nie ma kto ich pociągnąć do odpowiedzialności, nie ma. Ile byśmy nie napisali do tego ABW, ile byśmy nie pisali, gdzie byśmy nie chcieli, do sądu, to jest kpina, to jest kpina, to nigdy, nigdy nie będzie miało możliwości przejścia tak, na takiej zasadzie, że dzisiaj napiszemy pan Ziobro, pan w dorozumieniu, Ziobro chodzi z bronią nielegalnie, posiada nielegalną broń. Nikt tego nie ustali, no bo kto pójdzie do Ziobry ustalać, czy ma, czy nie? Przecież, słuchajcie, naprawdę. No i tak to właśnie się odbywa. I jeszcze sfrustrowany, słuchajcie, sportowiec bez sylwetki sportowca wychodzi. Ciekawe, czy wtedy też miał sportową broń z tyłu do obrony przed nie wiadomo kim, razem z ochroną. Wychodzi i jest bardzo sfrustrowany, że ktoś go o to pyta, że jak śmiał go pytać. No pytają, no co mają zrobić? Do więzienia go nie poślą, no. To co mają zrobić? To pytają. Durnotę po prostu, co się dzieje, skąd się takie rzeczy biorą. Tak to właśnie wygląda. Czyli słuchajcie, są lepsi i lepsiejsi. No i zobaczmy, kto należy do jakiej grupy, ponieważ z tego co widzę, to na razie politycy i rządzący i wszyscy, którzy mają do czynienia z jakąś władzą i mają władzę, myślą, że są nie wiadomo kim. Bardzo mi przykro, ale niestety prędzej czy później zostanie to rozliczone. Prędzej czy później to wszystko wyjdzie i zostanie to rozliczone. I ja naprawdę, naprawdę mam nadzieję, że tutaj będą wyciągnięte konsekwencje, bo słuchajcie, po mieście z bronią to wiecie, no Za nasze pieniądze trochę słabo, trochę słabo.